Ta roślinka pomogła w zatkanych zatokach. Nie ma nic skuteczniejszego niż zrolowany listek włożony delikatnie do nosa, ale pamiętaj, wkładamy do obu nozdrzy, nie do jednego. <laughs> Jest prawdziwą apteką na parapecie. Przyda Ci się podczas bólu gardła, bólu uszu, osłabionej odporności czy zapaleniu zatok. Jest niespotykanie skuteczna przy infekcjach. No i warto zrobić taką herbatkę. Co zrobić? To bierzemy jeden listek geranium, zalewamy szklanką wrzątku, przykrywamy spodkiem, odstawiamy na 15 do 20 minut. Następnie strzepujemy to, co jest pod spodem spodka i pijemy sobie taką herbatkę 3 razy dziennie po szklance. Podobnie postępujemy również w przypadku bólu ucha. Wkładamy do ucha zrolowany delikatnie listek, żeby wydzieliły się olejki eteryczne z tego kochanego zielska. <laughs> Ale to nie wszystko. Czy wiedzieliście na przykład, że geranium to naturalny sposób na udrożnienie dróg oddechowych? Inhalacje z tej roślinki świetnie sobie radzą z grypą, kaszlem i przeziębieniem.